Kolejna rozmowa w ramach podcastu Grupy Averto właśnie się rozpoczyna. Bardzo miło mi jest przywitać, jak zawsze, Małgorzatę Marczulewską, prezes zarządu Grupy Averto.
A mi również bardzo miło. Dzień dobry.
I my tak zazwyczaj pani prezes skaczemy z tematów detektywistycznych na gospodarcze, z gospodarczych na detektywistyczne. Ostatnio rozmawialiśmy o sprawach detektywistycznych, dzisiaj więc będziemy rozmawiali o windykacji. Mamy już prawie połowę lutego, co oznacza, że teoretycznie lockdown według ostatnich zapowiedzi powinien się kończyć. On się kończyć dla niektórych branż nie zamierza. Część od 12 lutego jest odmrożona w reżimie sanitarnym, a część musi nadal czekać. Mowa głównie o gastronomii czy na przykład o branży fitness. Pani windykator, jeżeli chodzi o windykacje, które docierają obecnie do grupy Averto, jaką część stanowią te branże, które nadal są objęte lockdownem, czyli branża gastronomiczna i branża fitness?
No dosyć często do nas trafiają, natomiast powiem też, że nie tylko cierpią te branże, ale też cierpią branże powiązane z tymi branżami zamkniętymi, bo jeżeli mamy na przykład firmę sprzątającą, która funkcjonować może, natomiast firma ta zatrudniała pracowników głównie do sprzątania obiektów hotelarskich, no to na chwilę obecną ta firma zupełnie nie ma pracy i nie ma też pomocy żadnej od państwa, ponieważ teoretycznie firmy sprzątające mogą działać, więc nie kwalifikują się na żadne tarcze antykryzysowe. Tutaj mamy też właśnie taki paradoks, że branże są zamknięte, mają często zatrudnionych bardzo dużo pracowników, natomiast aby otrzymać tarczę, muszą mieć zapłacone ZUS-y i podatki. I często jest tak, że dany przedsiębiorca nie był w stanie bieżąco regulować swoich zobowiązań, a teraz przez te zaległości nie otrzyma pieniędzy z tarczy. I tutaj mamy koło zamknięte. Powiem Panu, że zdarzało się na tej kanapie, jak przychodzili klienci, że łzy kręciły się w oczach kobietom. To było dosyć częste. Natomiast podczas tego lockdownu bardzo często obserwowałam, że te łzy kręciły się w oczach mężczyzn. Im się waliło całe życie. Bardzo często jest tak, że jak są złe sytuacje związane z pracą, są długi, to też zaczyna się walić życie prywatne danej osoby. I to też mi się wydaje, że jest efekt obecnych czasów, bo kiedyś pamiętam jeszcze lata, załóżmy 90., jak był jakiś problem w domu, to wszyscy domownicy taką osobę wspierali. Teraz niestety są takie chore czasy, że bardzo często jest tak, że jak ktoś ma problem, to wszyscy się od niego jeszcze odsuwają. Tak jakby chcieli uniknąć pomocy tej osobie, bądź nie chciałyby się wczuwać w tą rolę, bądź być swojego rodzaju też w ten problem uwikłane. Często teraz jest tak, że osoby w koło myślą tylko o sobie, nie myślą o innych, widzą często czubek tylko własnego nosa i ta osoba z problemami zostaje sama.
Pani detektyw, bowiem branża gastronomiczna przeżywa nadal bardzo poważne problemy. Myślę, że tutaj panią mogę pytać jako windykatora, ale także jako prezesa Stowarzyszenia Stop Nieuczciwym Pracodawcom.
Mhm.
Czy według pani to jest branża, która będzie w stanie podnieść się, jeżeli ten lockdown będzie trwać jeszcze kolejne miesiące? Czy być może ta ilość spraw windykacyjnych na pani biurku właśnie skierowana wobec gastronomików jeszcze będzie rosnąć?
Myślę, że będzie rosła. To jest też zawsze tak, że te długi, które są obecnie produkowane, to one najczęściej nie są do nas kierowane od razu, bo wierzyciele czekają, może się coś poprawi i coś zostanie zapłacone, tylko spływają do nas, załóżmy w okresie tak do 3 miesięcy od powstania tego długu, więc te długi spływają i będą spływać jeszcze, myślę, że długie miesiące. Natomiast branża gastronomiczna owszem ucierpiała mocno, natomiast myślę, że bardziej jednak ta branża hotelarska jest branżą, która ucierpiała mocniej. To też jest tak, że nie można każdej gastronomii mierzyć tą samą miarą, bo jeżeli ktoś miał własny lokal, jeżeli ktoś miał na utrzymaniu załóżmy tylko 2 pracowników, to jeszcze mając jakieś oszczędności mógł to przetrwać. Jeżeli mamy restaurację, która wynajmuje powierzchnię 100-metrową załóżmy i miała kilkunastu pracowników, to im było dużo trudniej przetrwać. Mamy też sytuacje takie, że firmy gastronomiczne otwierają się w każdym czasie i potrafiły się otworzyć krótko przed pandemią, na przykład w styczniu czy w lutym, w grudniu. Takie firmy nie są objęte tarczą antykryzysową, a też jakoś musiały sobie poradzić. Owszem, jest część gastronomii, która sobie dosyć dobrze radziła i zrobiła dowozy, można było zakupić dania na wynos. Natomiast nie wszystkie restauracje taką sprzedaż na wynos czy z dowozem były w stanie zrealizować. Na przykład steki to jest coś, co się je zaraz po zrobieniu na miejscu, owoce morza, a nie pół godziny po dowiezieniu, tak?
Owoce morza, dania mięsne typowo.
Jeszcze zimne. To nie jest coś, co można sobie odgrzać i będzie smakowało tak samo. Część starała się troszkę przebranżowić na różnego rodzaju troszkę inną gastronomię niż ta, która była wcześniej serwowana. Natomiast spadek dochodów jest bardzo często drastyczny. Mniej więcej z tych sytuacji, które my znamy, które prowadzimy czynności windykacyjne czy detektywistyczne, to z rozmów z tymi restauratorami wiemy, że ich obroty spadły o około 80%. Możemy więc tutaj sobie wyobrazić, że koszty nie malały, a dochody spadły o 80%. Mając to na uwadze, możemy wiedzieć, jak duża dziura finansowa w takiej firmie mogła powstać przez cały ten czas.
Pani windykator, zobowiązania gastronomii, czyli zobowiązanie właścicieli restauracji, na jakie obszary gospodarki promieniują? Bo pracownicy to jest oczywista oczywistość, ale przecież jedzenie samo się nie robi.
No właśnie, to tak jak zawsze mówię, zawsze jest ta jedna branża, która ma problemy, a pociąga za sobą kolejnych kilka gałęzi gospodarki. Tutaj mówimy też o hurtownikach, którzy dostarczali towar, o sklepach mięsnych, które również ten towar dostarczały. Mówimy tutaj o firmach na przykład, które transportowały daną żywność. Mówimy tutaj o wielu innych obszarach gospodarki, które były z tą gastronomią powiązane. Tak samo w hotelarstwie. Hotel zamknięty oznacza to, że ileś naście gałęzi gospodarki współpracujących również odczuwa problemy, choćby nawet te firmy sprzątające, firmy usługowe, pralnie, 1000 różnych firm, które współpracowały z tymi hotelami, obecnie również odczuwają mocne problemy.
Windykacja wobec gastronomii jest windykacją trudną?
Generalnie windykacja w czasach pandemii jest dosyć trudną rzeczą, bo ja zawsze podchodzę do działań elastycznie. Co innego jest windykować dłużnika, który jeździ samochodem za 1 000 000 złotych i ma pieniądze tylko zawsze na ważniejsze wydatki niż swoje opłaty. To nie przychodzi mi tutaj, przychodzi mi to z wielką łatwością, a wręcz nawet i z przyjemnością. Takich dłużników to ja lubię. Natomiast gorzej się windykuje osoby, które płaczą do telefonu, które mówią, że już są na krawędzi tego, żeby popełnić samobójstwo, że żona straciła pracę, a oni mają 15 pracowników, którym muszą wypłacić wynagrodzenie, a ponieważ nie otrzymali do dnia dzisiejszego pieniędzy z tarczy, to nie mają z czego to wynagrodzenie zapłacić, że dzieci nie mają w co się ubrać bądź nie mają na podstawowe rzeczy, których obecnie potrzebują. I z taką osobą rozmawia się dużo trudniej. Owszem, to nie jest tak, że my im odpuszczamy, no bo nie możemy im odpuścić. No, od tego jest firma windykacyjna, żeby te pieniądze odzyskać. Natomiast my nie jesteśmy od tego, żeby ich dobić, im nakazać bądź doprowadzić do tego, żeby oni upadli, tylko my jesteśmy od tego, żeby wskazać im jakieś światełko w tunelu, bądź podać jakieś rozwiązanie, skąd takie pieniądze oni mogą obecnie otrzymać, tak? Choćby nawet, zwłaszcza jeżeli chodzi o mniejsze miejscowości, ludzie mieli problemy, żeby choćby nawet dowiedzieć się o tym, że mogą otrzymać pieniądze z tarczy. I wielu firmom, z którymi my żeśmy rozmawiali, podpowiadaliśmy, skąd dane pieniądze mogą otrzymać. Jakieś pożyczki, pieniądze z jakichś dotacji unijnych. I jak te osoby otrzymywały te środki, to nam je przekazywały, tak? Więc to jest też tak, że jeżeli ktoś faktycznie nie ma pieniędzy, no to nie wytrzaśnie ich sobie z kieszeni, nie dostanie kredytu w banku, bo teraz obecnie, aby dostać kredyt, to praktycznie branże, które są zamknięte, jest to niemalże niemożliwe, chyba że ma się spore zabezpieczenie majątkowe w postaci jakiejś nieruchomości bądź ruchomości, które się daje pod zastaw do banku. Więc tak naprawdę przetrwanie było dosyć trudne. Sporo restauracji się zamknęło, a restauratorzy się przebranżowili bądź po prostu poszli do pracy w jakichś innych branżach, tak żeby to można było przetrwać.
Panie windykator, ode mnie jeszcze dwa pytania. Pierwsze pytanie dotyczy takich spraw już typowo gospodarczych, ale niektórzy konsumenci nie zdają sobie sprawy z tego, na jakich marżach funkcjonują konkretne branże, bo jest tak, że inaczej funkcjonuje hotelarstwo, inaczej funkcjonuje fitness, który na przykład utrzymuje się często z kart benefitowych, nadpłatowych, z których pieniądze i tak docierają do nich dużo później, albo z zawieszenia, a inaczej funkcjonuje gastronomia. Rozumiem więc, że z punktu widzenia windykatora, ale także z punktu widzenia wierzycieli, bardzo ważne jest to, żeby konkretne działania skierować wobec konkretnych branż w określonym trybie.
Znaczy ja generalnie powiem tak. Ja uważam za kompletną bzdurę dobieranie tarcz do PKD. Choćby nawet dam przykład osoby, którą znam. 15 lat temu była otwarta firma budowlana. Otwierało ją małżeństwo. W międzyczasie pan miał wypadek. Przebranżowili się na najem domków letniskowych. To było 15 lat temu. PKD nie zmienili, bo nigdy nie było takiej potrzeby. Zresztą obecnie nie trzeba wszystkich nawet PKD wskazywać, tak? Natomiast główny PKD było nadal jako firma budowlana. Obecnie w związku z tym, że oni zostali zakwalifikowani PKD na początku pandemii zmienili i pomimo tego, że faktycznie ponoszą fizyczne straty. Mało tego, ja uważam, że do wypłaty pieniędzy z tarczy powinien być brany spadek dochodów, a nie to, w jakim PKD jesteśmy. Dlatego, tak jak mówiłam, bardzo często jest tak, że taki zamknięty hotel pociąga za sobą kilkanaście innych firm czy branż, które nie zostały zamknięte, a tak naprawdę nie mają pracy. I teraz oni zatrudniali najczęściej dużą liczbę pracowników, a nie mają nawet jednej złotówki z tarczy. Zakwalifikowanie tych tarcz według PKD uważam, że było bardzo krzywdzące dla wielu firm i na pewno spowodowało i spowoduje jeszcze to, że wiele firm upadnie.
Ostatnie pytanie to będzie więc pytanie o hotelarstwo, bowiem statystyki magazynu BIG Info Monitor pokazuje, że to właśnie hotelarstwo na pandemii zadłużyło się najbardziej. To są długi przekraczające już, uwaga, miliard złotych, a więc to są ogromne koszty. Z czego może wynikać tak duże zadłużenie hotelarstwa i czy hotelarstwo będzie w stanie się z tych problemów finansowych wykaraskać? Wiemy, że hotele w reżimie sanitarnym mogą być czynne od 12 lutego.
No, wynika to z tego, że hotel pociąga za sobą dużo większe koszty niż taka gastronomia. Jeżeli w hotelu jest zatrudnionych kilkudziesięciu pracowników, a nie można najmować pokoi, to proszę sobie wyobrazić, sami pracownicy, jak duży koszt generują. Nie wspomnę tutaj o ogrzewaniu i innych kosztach, które w tym czasie muszą być ponoszone, ponieważ taki hotel, gdyby stał rok nieogrzewany jeszcze przez sezon zimowy, to myślę, że czekałby bardzo gruntowny remont takiego właściciela. Więc jeżeli ktoś ma 10-piętrowy hotel, to musiał go przez ten czas ogrzewać. Te koszty są bardzo duże. Mamy do tego koszty różnego rodzaju reklam, różnego rodzaju pozycjonowania, różnego rodzaju stron, na których się wynajmuje pokoje. To również są ogromne pieniądze, które miesięcznie muszą być przekazywane. Te umowy są najczęściej podpisywane na rok, dwa. Nie można sobie z nich zrezygnować w danej sekundzie, bo nagle nastała pandemia, to rozwiązujemy umowy. No nie, są kary umowne i takich umów nie można najczęściej zerwać. Więc to są branże, które no niestety bardzo duże koszty ze sobą pociągały. Hotele też czasami są wynajmowane jako obiekty, tak? W sensie, że nie prowadzi danego hotelu właściciel tego budynku, tylko wynajmuje sobie budynek i płaci za jego najem. I w takiej sytuacji, jeżeli taka osoba zostaje z czynszem najmu, z wynagrodzeniami pracowników, z ZUS-ami, z kosztami różnego rodzaju reklam, prądu i tysiącem jeszcze innych stałych opłat, no to taka osoba myślę, że przez wiele, wiele lat będzie dalej stawać na nogi, jeżeli w ogóle będzie to możliwe.
Rozmawiamy nadal o takim rynku, nie wiem, czy pani się zgodzi z tą tezą, wschodzącym, że na przykład nasze hotele nadmorskie to są hotele, które zostały często wzniesione 2 lata temu, 3 lata temu, 5 lat temu. To jest wciąż rynek, który rośnie, który powstaje, a więc domyślam się, że jeżeli ktoś ma wielkie zadłużenie, funkcjonował 2 lata i teraz przestał funkcjonować na wiele miesięcy, no to jego sytuacja finansowa może być bardzo ciężka, a nie jest na przykład członkiem wielkiej sieci hotelowej.
Często są kredyty. No oczywiście, no sam kredyt, który był na przykład zaciągnięty na budowę tego hotelu, czy na jego wyposażenie, to często są kwoty kilkudziesięciu tysięcy złotych miesiąc w miesiąc. I teraz jeżeli taki hotel od roku funkcjonuje w jakimś wybiórczo bądź został zamknięty, a kredyt nie został wstrzymany, to często sam hotel powoduje już wiele set tysięcy, jak nie kilka milionów strat, tak? I odrobić takie pieniądze jest bardzo, bardzo trudno i bardzo długo, tak? Jeżeli te hotele zaczną funkcjonować normalnie, a myślę, że może to dopiero się stać tak w okresie takim wiosenno-letnim, to jeszcze mamy kilka miesięcy, które trzeba naprawdę dosyć mocno się uzbroić, aby przetrwać, żeby potem można móc normalnie funkcjonować. Natomiast myślę, że okres ten jesienno-zimowy jeszcze też może być dosyć trudny i też może jeszcze stanowić, że będzie jakiś czas lockdownu. Dopiero myślę przyszły rok może się okazać, że będzie powrót do takiej naszej normalności i dopiero wszystkie branże będą mogły normalnie funkcjonować tak jak przed pandemią.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.